W najnowszej wersji program potrafi wykonać nieco bardziej skomplikowane podziały. W przedstawionym przykładzie z działki zostaną wydzielone trzy nowe działki oraz działka stanowiąca drogę dojazdową. Do zaprojektowania takiego podziału należy wykorzystać funkcję podział, projektowana działka. Po narysowaniu projektu podziału należy zaznaczyć wszystkie jego składniki, a następnie uruchomić funkcję wykonanie podziału. Program wydzieli cztery działki, trzy z zaznaczonych obszarów oraz jeden z pozostałej części działki. Program pozwala na wykonanie wielu podziałów równocześnie.